Cześć, tu Karolina, trochę późno już, na ostatnią chwilę trochę, ale pokazuję Wam kartki wielkanocne, które już właśnie kiedyś zrobiłam. I tutaj są takie cztery na podstawie tutorialu od Greta Art Studio. Na takie proste kartki ze stemplami, odrobiną tuszowania i tutaj dwie powstały takie. Tutaj są wyembosowane te króliczki i te jajka tuszem, znaczy pudrem z Wow. A tutaj pokolorowałam je. To są też tylko pokolorowane na jeden kolor, a tutaj taka bardziej kontrastowa praca, a tutaj taka kolorowa. A tutaj rozdzieliłam króliczki. Dodałam też maskę, bo tam Gosia nie robiła z maską, ale mi tak brakowało czegoś, więc są takie kwiatuszki. No i tutaj to jest kolekcja z Craft O'Clock, Creative Review, tak. No i dodane tylko wykrojniki z tamtego roku, nie kupowałam żadnych nowych, więc to jest taka z jajeczkiem, tu jest z takim kurczakiem. To jajko jest z wycinanki, to jest z i kropki, <laughs> ale to ta ramka z tym króliczkiem, nie mam pojęcia. Ja ją dostałam w gratisie, ona chyba jest z fabryki Weny, a to też nie wiem. Nie pamiętam już, na pewno jest w filmiku zakupowym, więc jak ktoś będzie ciekawy, to można wrócić. No i też pomalowałam to markerami. On jest taki jakby w ciapki troszkę. Nie chciałam, żeby był taki jednolity. I tutaj też markery. A tutaj też jest to jajko z wycinanki, króliczki z wykrojnika i tutaj hiacynty się błyszczą gdzie niegdzie, żeby był taki urok lepszy może. I tutaj tu są właśnie też te jajka ze stempla wycięte i takie. Tu jest króliczek też z Craft O'Clock z innej kolekcji.
Coś takiego i tutaj tekturka z i kropki, a tutaj baranek wykrojnik i aleluja odbity stemplem. I to by było na tyle. Z moich kartek raczej nie będę nic dorabiać. Jestem w tyle z pracami, więc <laughs> nie mam czasu, żeby dorabiać. Dzisiaj jest poniedziałek. Na pocztę pójdę <laughs> prawdopodobnie w środę, więc wszyscy i tak dostaną po świętach kartki, więc <laughs> tak to teraz wygląda. Dzięki i do zobaczenia niebawem. Pa!